All right. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Cześć, cześć, cześć.
Cześć, cześć, witam.
Jak samopoczucie, Kuba?
Dobrze, fajny dzisiaj dzień, fajna pogoda, także nastrój też fajny.
Ja na, ty, ty na pewno masz mnie na słuchawkach, a nie na głośniku? Bo ja słyszę siebie.
Tak, na pewno, na pewno.
Okej. No dobra, no to opowiadaj, jakie zmiany w Buy the Dip.
Dobrze, najpierw opowiem może pokrótce, czym jest Buy the Dip. Buy the Dip to tak pokrótce, jakby to można było nazwać, to jest narzędzie do łapania gwałtownych spadków, zwanych na przykład flash crashami. Chodzi o to, żeby łapać długie knoty spadkowe na altcoinach. Czym to się różni od takiego po prostu ustawienia na danym poziomie yy, zlecenia zakupu? No tym, że coś może nam spadać, tak, spadać, spadać, dotknąć tego poziomu, dokona zakupu, ale my nie wiemy dokładnie, kiedy to odbije. Można podkładać jakieś tam linie, analizę techniczną, ja też jestem zwolennikiem analizy technicznej, ale statystycznie najwięcej odbić jest, to nie muszą być odbicia, które dają nam powiedzmy wzrosty, tak? Tylko na przykład spadek o dwadzieścia procent, odbicie o pięć procent i dalszy spadek. I zawsze po takich mocnych flash crashach, no zawsze, no wiadomo, powiedzmy te osiemdziesiąt procent sytuacji mamy odbicie. No i tutaj to pokażę na wykresie, to jest prosto z mojego Binance, to jest z gotowych ustawień z ostatnich tam, tutaj mamy trzydziesty sierpień. I tutaj jak widzimy, mieliśmy taką świecę, to jest na piętnastominutowym, świecę spadkową, dosyć dużą. No było dobre, dobre ponad sześć procent, tak, i tutaj dokonany zakup. I jak widzimy, często po takich knotach jest wybicie. Tutaj akurat wybicie było dosyć wysokie. Sprzedaż. To oczywiście nie jest tak, że sprzedało w sam, kupiło w samym dołku, a sprzedało na samej górce, bo gdzieś tutaj ta granica, wiadomo, yy, tu gdzie mamy płynność, tak, nie zawsze jest to, jest to na samym dołku. Tutaj tak samo mamy sprzedaż poprzez zlecenie trailing stop loss, czyli jeśli kupi i wybije powyżej jakiejś ceny, podstawa nam stop lossa w tym przypadku jeden procent poniżej ceny, no i tutaj gdy mamy pierwszy spadek o ponad jeden procent, to realizuje zysk. No i nas to już później nie interesuje, że cena sobie spada. Mamy zero stresu, zero nerwów, to się może dziać w nocy, tutaj to się działo trzeciej, trzeciej czterdzieści pięć, realizacja była szósta trzydzieści, więc wstajemy, patrzymy tak, poszliśmy spać, cena wynosiła tutaj zero zero osiem dwa siedem, tak, wstajemy rano, cena wynosi zero osiem jeden i tak, czy tam, czy tam mniej, a my mamy tutaj transakcję zrealizowaną. O to tutaj chodzi, taki jest cały zamysł Buy the Dip. I co najlepsze, później mieliśmy spadek, zakup nie był tutaj dokonywany nigdzie, tylko znowu mamy dużą świeczkę spadkową. Widzimy, ta świeczka jest, no,
Dobra, i teraz ja tobie przerwę, Kuba, bo od razu zacznijmy od przewagi. Jaka jest przewaga twoja Buy the Dip?
Mhm.
versus, versus wszyscy inni, versus rynek? Jakby co daje tobie tę przewagę? Gdzie jest twój edge?
Tak, ty, Julian, wiesz, o co chodzi, że to nie, nie chodzi o to, żeby zarabiać zawsze, tylko żeby uzyskać przewagę, statystyczną przewagę. Statystyczną przewagą jest tutaj to, że kupujemy poniżej ceny rynkowej, kupujemy, jeśli ktoś usiądzie do powiedzmy tego dnia do wykresu, czy będzie oglądał newsy, czy będzie w, na podstawie wskaźników starał się dokonać zakupu, to z reguły dokona tego zakupu gdzieś tutaj, gdzie on podejmie, gdzie będzie miał czas, tak? Siednie, stwierdza, kupuje. A Buy the Dip będzie czekać i znajdzie ten moment, gdzie ta cena będzie niżej, więc używając Buy the Dip praktycznie zawsze te parę procent się idzie ugrać, czy to są spadki, czy jest to zysk, mamy parę procent więcej zysku, czy jest to strata, co to mamy powiedzmy parę procent mniejszą stratę.
Mhm. Dobra, i teraz jakby już wiemy, jak działa Buy the Dip, że to jest aplikacja, która kupuje na dołkach, która śledzi na bieżąco na przykład trzysta altcoinów z Binance'u i jeżeli jakiś ma nagły spadek, na przykład dwa procent, no to wtedy ta aplikacja kupuje tego coina i potem jest w stanie go odsprzedać. I ostatnio też rozmawialiśmy o, o tych trailing stopach, trailing buyach, no to też jest pewna przewaga.
Tak. Tutaj ci przerwę, Julian, bo ktoś pisze, że masz lekki pogłos.
Natomiast
No po prostu tak, to naj, po prostu ja, ja, ja wiem, no ja po prostu może będę więcej mówił, a ty zadaj, zadaj pytanie, tak?
No ja wiem, ja słyszę cały czas siebie w uchu. To mnie, to mnie strasznie denerwuje.
To to może, żeby nie, nie drażniło to nie, niektórych osób.
Zgadza się.
Dobrze.
Zgadza się. To, to teraz jest pytanie, jakby co usprawniliście ostatnio, w ostatnich dniach, ostatnich tygodniach, żeby tę przewagę z-, zmaksymalizować, żeby kupowanie na dołkach było faktycznie kupowaniem na dołkach, a nie na spadkach. I na odwrót sprzedawaniem.
Tak, tak, już, już to wytłumaczę, tak. Dokończę tylko tutaj, że później mieliśmy znowu, znowu, znowu tak, knot spadkowy, do, zakup, wzrost i gdy, gdy mieliśmy pierwszą taki mocniejszy spadek, zostało sprzedane. Ok, tutaj sol, na sol były podobne sytuacje, to był zakup nie na samym dołku, ale tu już się udało praktycznie sam dołek złapać. Ok, przejdziemy, Julian, do tego pytania, bo to jest tak ważne pytanie i to jest klucz dzisiejszego tematu. Już wrzucę tutaj, yy, chcę to wytłumaczyć. Usprawnienie. No bo tak, ja to pokazuję wszystko ładnie, łapiemy coiny w dołku, tak? No tylko, że co z tego, jeśli złapiemy ten dołek blisko szczytu, to później mamy pięć czy dziesięć następnych dołków, tak? I wchodzi nam stop loss, bo oczywiście Buy the Dip jest, yy, używa stop lossów, tak? Jest to bezpieczne narzędzie, nie używamy dźwigni. Yy, tak, i teraz tak. Wprowadziliśmy opcję, która dodatkowo poprzez wskaźnik, wskaźniki max daty, bardzo zaawansowany wskaźnik, który jest bardzo skuteczny, jeśli chodzi o takie maks, znajdywanie maksymów, tak? Tak, Julian, tak to działa, nie? Gdzie, gdzie znajdujemy takie lokalne szczyty, czy nawet tam powiedzmy nie tylko lokalne, bo nawet takie średnioterminowe. I tutaj widzimy tak, chcemy, bo najlepsi użytkownicy osiągali wyniki wtedy, kiedy byli w rynku który był powiedzmy korzystny, tak? No wiadomo, nie ukrywajmy, że no to jest rynek, na którym łatwiej zarobić, na każdym można zarobić, ale jest rynek, na którym trudniej zarobić. Jeśli gramy na spot, bez dźwigni, ciężko zarobić w rynku, który przez miesiąc na altcoinach, który jeśli spadają o trzydzieści procent. Jest to możliwe, bo można łapać jakieś dołki, ale zyski dwa do trzech procent, ale jest na pewno ciężej niż zarobić w rynku, który po prostu na przykład jest boczny albo rośnie tam o dwadzieścia do trzydziestu procent w miesiąc. No i tutaj chcemy uniknąć sytuacji, żeby, żeby kupować spadki, które są na, na spadkach, ale blisko szczytów takich długoterminowych. Tak jak tutaj mamy sytuację, jak to będzie działać. Ta linia to jest linia, która po przekroczeniu, po zatrzymaniu się, nie po takim, nie po takim przekroczeniu jak tutaj, tylko takim, o, widzimy tutaj na dłuższą chwilę, tak, czy tutaj, po przekroczeniu będzie pauzować strategię. Pauzować do momentu, aż, aż dolna linia nie zostanie przekroczona. I co by się tutaj wydarzyło? Akurat pechowo nie udało się nam z tego skalibrować jeszcze przed czternastym, przed tymi spadkami i wprowadzić, więc sprawdziliśmy to trochę później. Ale popatrzmy teraz tak, jakby to wyglądało w praktyce. Tu mamy wykres Bitcoina, tak? I tu widzimy szczyt Bitcoina, no A T H na sto dwadzieścia cztery tysiące. I tu mieliśmy wcześniej, przy tym mieliśmy szczyt tego wskaźnika. W tym momencie, jeśli ta funkcja działa, a ta funkcja już działa, to strategie zostają zapauzowane. O, czyli, czyli tak, tu mamy piękny spadek, buy the dip tu mógłby kupić. Tu powiedzmy nie sprzeda, bo wzrost jest za niski, no ale tutaj by już była strata. I wtedy my tak, mamy pauzę, buy the dip jest zapauzowany, nie kupuje, tutaj jest odpauzowany, dalej śledzi. Tego tutaj powiedzmy nie kupuje, jest za mały spadek powiedzmy, ale już tutaj spadek, to jest to oczywiście teoretyzuję, wiadomo w praktyce może to trochę inaczej wyglądać, ale powiedzmy łapię tutaj, alty idą podobnie jak Bitcoin, więc symulujmy, nie gramy na Bitcoinie, na altach, ale one idą trochę tak, są cieniem takim mocniejszym Bitcoina. Jak Bitcoin mocno spada, no to one spadają mocniej, jak teraz wzrasta, to wzrastają mocniej w sumie niż Bitcoin. I tutaj łapiemy, powiedzmy, tu realizujemy zysk, tak, tutaj łapiemy, tu możemy zrealizować zysk, tutaj też, teoretycznie to fajnie wygląda. No i tutaj nie doszło do tej linii, więc tutaj akurat nie zostałoby wyłączony, wyłączony nasz zakup. Ale jak widzimy, chodzi o minimalizację strat. I tutaj już pomijamy wtedy tą sytuację, która jest tutaj, bo tych pewnie zakupów nie kupywało, ale tego spadku już nie złapiemy. Widzimy fajny spadek, każdy myśli na przykład na altach, pewnie te spadki tutaj jest rzędu około siedmiu procent, na altach pewnie to było minus piętnaście, minus dwadzieścia. To każdy z ręki pod wpływem emocji pewnie kupuje, obo spadki, no a tu spadki się dopiero rozpoczęły. A my dzięki temu wskaźnikowi ten okres tych spadków możemy po prostu przeczekać. Czym Buy the Dip jest dobry? W tym, że on właśnie maksymalizuje zyski na wzrostach, bo potrafi robić, mieliśmy w lipcu około pięćdziesięciu transakcji na plus i około może pięciu, dziesięciu na minus, tak?
Właśnie widzę, że jakiś zakup wszedł. Mamy zakupy na live. O, tego jeszcze nie było.
<laughs>
Tego jeszcze nie było, już sprawdzimy, już sprawdzę, bo to może być dobre. Właśnie Buy the Dip dokonał zakupu Doge'a. To muszę przerwać i wskoczyć na, na wykres Doge'a, no bo to zobaczymy na live, nie?
Dobra.
Fajna, fajna sytuacja. Tych zakupów nie jest dużo, więc to, że się to stało podczas live'a, fajna sprawa.
Alright.
Już wskakuję. Już wskakuję, w tym momencie był zakup i fajna sytuacja, dosyć ciekawa. Udostępniamy. Jak widzimy, tutaj był zakup teraz dokonany. Może damy nawet mniejszy interwał czasowy na, na jedną minutę. O proszę, sam dołek. Sam dołek zakupiony. Dokładnie po cenie dwa jeden siedem trzynaście jest dwa jeden sześć sześć. Widzimy, jak to zadziałało tutaj ładnie. Oczywiście kurs może spaść niżej, od tego mamy stop lossy, no ale przykład na, na żywo zakupu. E T H też zostało zakupione w tym momencie. Też wejdziemy. Fajny zwrot akcji. E T H też mamy tutaj, wejdziemy na jednominutowy wykres. No mamy tutaj zakup praktycznie, można powiedzieć, też w dołku. Wiadomo, wykres może pójść niżej, stop loss na trzy procent, ale statystycznie jest to nasza przewaga. Bardzo fajna sytuacja, że można w praktyce pokazać, jak to działa, nie?
Czyli przewagą jest teraz ta integracja z MaxData, z danymi giełdowymi.
Tak. Tak, to jest coś, co obiecywaliśmy już dawno i dotrzymaliśmy słowa. Jak widzimy tutaj, Buy the Dip zarabia świetnie. Najgorsze są, są tak zwane drawdowny. Każdy, kto kiedykolwiek tradował, czy na dźwigni, czy, czy manualnie, czy przy użyciu botów, wie, że półroczne zyski można stracić w kilka dni. Z reguły też, jak to się mówi, yy, że niedźwiedzie wchodzą po schodach, że byki wchodzą po schodach, a niedźwiedzie wyskakują z okna, tak? Czyli że wzrosty się budują tam powiedzmy powoli, stopniowo, schodkami, a jak jest spadek, no to się wylewa po prostu jak, jak, jak wodospad, tak? A tutaj chcemy tego uniknąć, żeby te największe po prostu spadki przespać, przeczekać, a po prostu dalej zarabiać. Buy the Dip jest to, że cena może się stać w miejscu na altcoinach, y, przez miesiąc, dwa, nic się nie zmieniać, a Buy the Dip może zarabiać, bo on sobie będzie wykupywał takie lokalne dołki. Ja już widzę tutaj, że te, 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 ten Doge na przykład odbija, także, także jest tutaj fajny zakup na live, tak? No jeśli spadnie, no to i tak statystycznie mamy przewagę, trzy procent stracimy, ale widzisz, no, nagrywam live'a, Julian, z tobą, tak? Ja bym tego spadku nie złapał, a tutaj w tle mi działa narzędzie, tak? Nie muszę mieć włączonego, nie musiałbym mieć włączonej giełdy, nie muszę mieć nic włączone.
Po prostu w chmurze dokonuje mi transakcji. Tak, to jest pierwsza przewaga, to jest na pewno ta statystyczna przewaga. Drugą przewagą jest na pewno wygoda. Brak stresu, y, brak, y, to już wiem, wiemy, każdy, kto dłużej siedzi w rynku, to wie, jak to jest, gdy coś się dzieje na rynku, takiego mocne spadki, no to siedzimy, stresujemy się, tak, bo mamy coś kupione, a może a jeśli nie mamy, to nie wiemy, czy już kupić, czy poczekać. A gdy są wzrosty, to tak samo. Mamy coś kupione, nie wiemy, czy mamy to sprzedawać, bo że, żeby zrealizować zysk, a jeśli zrealizujemy zysk, to później i tak patrzymy nerwowo na ten wykres, że no kurczę, cena leci wyżej, mogłem je sprzedawać i to jest ciągła gra emocji. To dziewięć lat traduję na altcoinach i po prostu wiem, jakie to jest męczące, więc ja gdybym kiedyś było takie narzędzie, no dlatego je stworzyłem, bo czegoś takiego potrzebowałem sam, więc to sama wygoda jest dobra, a wyniki, no wielu użytkowników, którzy manualnie tradują, no i tak samo ja, stwierdzają, że i tak Buy the Dip robi te wyniki lepsze, tak? No bo statystycznie ma tą przewagę, że może badać trzysta pięćdziesiąt altcoinów sekunda w sekundę, trzysta pięćdziesiąt w sekundę, za sekundę znowu te trzysta pięćdziesiąt przeskanowuje i robi to ciągle dwadzieścia cztery na dobę, nie męcząc się, nie obciążając nas, a jeśli wystąpi jakiś taki spadek, no to po prostu dokonuje zakupu. Dobra.
A jaką masz wizję na Buy the Dip na najbliższy rok?
Y, tutaj już pokażę właśnie co do tej wizji, no to zrobiliśmy, y, strategię, bo to jest fajne, że ja się uczę tego narzędzia już i robię na podstawie tego, co widzę i na podstawie tego, co użytkownicy mi podrzucają. Ja się uczę narzędzia i po prostu też coraz lepiej potrafię go używać i tworzymy gotowe strategie, które są dostępne dla każdego użytkownika, czyli ty nie musisz w ogóle wiedzieć, czym jest Buy the Dip. Wchodzisz i korzystasz z naszej wiedzy, uruchamiając po prostu dane strategie. Mamy ich pięć i pięć można włączyć naraz i to sugerujemy, bo się uzupełniamy. To jest nasza najnowsza strategia. Ona jest tutaj od dwudziestego trzeciego trzeciego sierpnia. No i to jest słaby okres. Jakbyście popatrzyli, no to te alty, tutaj są duże alty, tak? X R P, E T H, ten okres nie był dobry, a zrobił i tak na, na szesnaście pozycji trzy stop lossy, więc popatrzcie, jaka jest wysoka skuteczność przy minus trzy procent stop loss, tak? Ktoś powie, jak można grać na, na minus trzy procent stop loss na altach, że to zawsze wytnie. No ale to widzimy, mamy szesnaście pozycji, wycięło trzy, a, a trzynaście zrealizowało z zyskiem. Tak? Zysk pod, nie jest stały, tutaj mamy najniższy zysk dwa dwa pięć, najwyższy około pięć procent, no bo to zależy, podnoszony był ten stop loss, tak? I kiedy, kiedy był pierwszy, pierwszy knot, knot spadkowy, po którym nastąpiła sprzedaż. Także moja wizja jest taka, że no Buy the Dip jest, nie, nie ma żadnych błędów, tutaj jest wszystko, wszystko zrobione na sto procent. Teraz tą Safe Mode Activation funkcję Może, może ona zda egzamin, czy może będą jakieś korekty, na pewno będą lepsze wyniki dzięki niej, ale też na pewno zawsze można to ulepszyć, tak? Więc tu na pewno coś jeszcze tam dogramy, a resztę zobaczymy, jak to się zachowuje. No mamy gotowe pięć strategii, trzy mają, trzy mają świetne wyniki. Można to sprawdzić tutaj u nas, u nas jeśli się kliknie, kliknie ranking, to mamy tutaj gotowe strategie, to są, każdy ma praktycznie wyniki pokryte w osiemdziesiąt dziewięć procent, można tu strategię, wiadomo, tu są duże zyski, bo strategia dwa lata działa, strategia cztery działa od niecałego miesiąca, no i można sobie okresowo tutaj sprawdzić, jakie są. Jak widzimy, jak wpiszę tutaj miesiąc, no to tu akurat w miesiąc były lekkie straty, bo ostatni miesiąc, tak jak mówię, no był, był, był słabszy, no ale jeśli już na przykład mamy tam okres trzech miesięcy, to już mamy, mamy ładne zyski, tak? No ale to i tak, czy tak powiedzmy, te historyczne nasze wyniki trochę nie mają przełożenia, bo mamy tą dużą funkcję, czyli Safe Mode Activation, która już te, te okresy powinna wykluczyć. Przynajmniej nawet jak połowę tych okresów wykluczyć, nie? Bo nie zawsze złapie sytuację, gdzie będą spadki. Bo jeśli by było stuprocentowa skuteczność, Julian, to zamiast zrobić takie narzędzie, które pauzuje, po prostu byśmy zrobili, które otwiera shorty, tak? A w Buy the Dip jest ten plus, że tutaj jeśli po prostu mamy, nawet jeśli nam włączy się, już tu, już tu kartę udostępnię, tak? Jeśli nam tutaj aktywuje, aktywuje się, tutaj mamy pauzę i tutaj nam odpauzuje, boty się aktywują, to, to nie dokonuje zakupu. Tu nie będzie zakupów, on to, to, to po prostu będzie on czekał dalej na spadek, czyli nawet jeśli się wskaźnik pomyli, to i tak jeszcze buy the dip wtedy może zarobić, bo jeśli po, po tym, po presji zakupowej będą spadki, to buy the dip może kupić dopiero ten największy spadek i ostatni spadek, tak? Czyli to jest mega plus. Dobra, także fajnie, fajnie się udało, że zakupy podczas, podczas live'a. Zakupów jest naprawdę mało, więc mega, mega zbieg okoliczności. Dobra, chcesz Jul-, Julian o coś zapytać?
Fajnie.
Popatrzę, czy...
Mega, mega dziękuję. Ja jestem, wiesz, zainteresowany tym, jak to będzie się rozwijać właśnie w kontekście właśnie danych, żeby przewaga była budowana na podstawie danych. Ale ja się nie będę teraz więcej wypowiadać, bo słyszę cały czas swój pogłos, także życzę wam udanego wieczoru, dnia. Tobie też dziękuję.
Dobrze.
Trzymajcie się i niech hossa będzie z nami.
Dziękuję, hej.
A i na Buy the Dip jak można się zarejestrować?
Można się zarejestrować, y, po prostu wchodząc na Max Datę i na dole mamy, mamy tutaj Buy the Dip.
Otworzysz lewe menu?
Już.
Tutaj, tutaj, tak? Widzisz? Widać?
Tak jest, widzimy to.
Tak, tutaj jest Buy the Dip, tutaj można kliknąć, no teraz y, tutaj mamy, mamy krótki opis.
Okej, jesteście przeniesieni do, do Buy the Dip. Zobaczcie, jak to działa, to jest proste narzędzie, łatwe, bardzo tanie jak na liczbę funkcji, które one daje i udostępnia i możliwości.
Tak.
Nie dla każdego, ale na pewno dla ludzi, którzy chcą, szukają jakiejś przewagi.
Tak, jeszcze, jeszcze mogę dodać, to mamy promocję taką na lifetime i roczny. Robimy te promocje naprawdę rzadko i jest to ograniczona liczba osób na dwa lifetime'y, dwa roczne, został jeden lifetime, jeden roczny. Także można się odzywać do nas. Tego nie ma akurat w cenniku, no bo tam no nie zmieniamy cennika dla tam powiedzmy jednego lifetime'a, dwóch. Można się odzywać, kto, kto pierwszy, ten lepszy. I też tutaj o to apelujemy. Pamiętajcie, nieważne czy korzystacie z wskaźników, czy z narzędzi, zawsze jest trochę lepszy i gorszy moment na rynku i bądźcie jak ci ludzie, którzy zarabiają, wchodźcie wtedy, kiedy mówią, że, że nie warto, tak? A wtedy, gdy będzie, wystarczy popatrzeć historycznie, było zaprzysiężenie Trumpa, mieliśmy górki, każdy twierdził, tak, czy to kryptoguru, czy ten, że no teraz jest moment, pro krypto prezydent, tak, będzie mega hossa. I kto wszedł wtedy, no to wszedł na górce, tak, jeśli mówimy o takich altach mniejszych. Yy, Mieliśmy dwa lata temu też, pod koniec roku ostatnio ludzie wchodzą na praktycznie samych, samych górkach, ci, którzy czekają, nie interesują się krypto wtedy, gdy mamy dołek, wtedy, gdy wszystko leży, a później, gdy wszystko odbije, to tak, a mogłem to kupić, mogłem to kupić, a to zrobiło trzysta procent od dołku, no ale patrzcie na swoje zachowania. Jeśli macie dołek, to wielu co myśli, nie kupujecie, tak, no jesteście przestraszeni, jest dużo, dużo informacji też, które straszą nas, nas. Przykład idealny E T H. Co się stało na Ethereum? No Ethereum kiedy wybiło, nie? Kiedy miało swój dołek? Wtedy, kiedy, można powiedzieć, jedni z większych guru już mówili, że, że no Ethereum się kończy, że już będzie zastąpione przez coś innego, czy X R P, czy Solana go zastąpi. No i, i E T H zrobił swój, swój rajd dopiero po tym, jak powiedzmy taka przysłowiowa ulica się z niego wyprzedała. A można było kupować to E T H, tak? Nie słuchać po prostu tych, że tak, można było słuchać wskaźników, można było patrzeć na popyt, bo g-, wieloryby, tak, co też Julian mówiłeś, mi się wydaje o tym, skupowały E T H, tak? A jednak na, na giełdach te ceny były niższe, bo tego nie, nie było widać.
Mhm.
I tak, tak, tak samo E T H rosło t-, i miało swoje szczyty. Wystarczy wejść w Google Trends. Zainteresowanie E T H największe wśród ludzi, czyli takiej ulicy, no bo instytucje nie wpisują w Google, co to jest E T H, było na samym szczycie. Więc to Google Trends to jest idealny wskaźnik.
Teraz zainteresowanie jest mniejsze, bo E T H spadło. Jak było na szczycie, było wielkie, a co trzeba było robić? Mieliśmy Link, mieliśmy Solanę. Można było wtedy, jak E T H wybiło, popatrzeć na inne projekty, które jeszcze moc, nie poszły tak mocno w górę, a są, są jak to powiedzmy, no, dobrymi projektami solidnymi, tak, z podstawami. Tutaj nie mówię może o X R P, X R P jest takim dziwnym tokenem, no ale Solana na przykład no, jest dobrym tokenem i nie zdziwi mnie to. B N B też jest dobrym tokenem. Także tutaj trzeba być, pamiętajcie, trzeba być zawsze dwa kroki do przodu i patrzeć, że no w sumie w krypto jednak rynek się zmienia, ale zawsze jest, jest to samo. Ludzie zawsze wchodzą dopiero jak jest drogo, jak jest tanio, nikt się, pies z kulawą nogą nie chce się zainteresować. Tak samo tutaj trzymamy jakiekolwiek narzędzia. No teraz jest okres, gdzie powinno się zacząć skorzystać. Niestety, czy to, to jest taka trochę rak, że sto razy więcej osób wchodzi do Buy the Dip wtedy, gdy są szczyty górek, niż na przykład teraz, gdzie nie jest dobra podstawa, żeby zacząć systematycznie zarabiać z obecnych poziomów. No, także to taki mój apel do, do osób, które obserwują krypto. Prognozy na E T H. No wiesz co, ja myślę, że E T H zrobił swoje na razie i to ten kapitał, dużo osób zarobiło na E T H, no ten kapitał może przejdzie gdzieś tam w te mniejsze, mniejsze alty. No, mój ulubiony token, który N M R ostatnio zrobił trzysta procent w dwa dni, nie? Ludzie tutaj się na E T H, że zrobił tam w ciągu parę lat sto procent, no to wiesz, piali z zachwytu, no a to taki jest coin i on tak czasem wybija i robi trzysta procent w dwa dni. Tak, takich projektów też warto szukać. Nie mówię, to jest ryzykowne wtedy, wiadomo, że w E T H można włożyć więcej kapitału niż w jakiegoś coina, shitcoina, który robi wybicia, które są pewnie manipulowane. No ale jednak jeśli będzie taka hossa typowo alt season, no to wiadomo, że te najmniejsze tokeny procentowo dadzą najwięcej zarobić, bo wtedy tam są zyski rzędu razy pięćdziesiąt, tak, a nie razy powiedzmy pięć. I tak zawsze było, no ale ludzie zaczynają przechodzić. Zauważ, zauważcie, przed wzrostem E T H co się mówiło? Tylko Bitcoin, tak? Już się nie patrzyło na alty, alty już nie ruszą, tylko Bitcoin. Bitcoin robił jakieś ma-, małe procenty w skali tam powiedzmy miesięcy, a tutaj nagle jak już duża ilość tych osób się nam powiedzmy przestawiła, że o, to już tylko Bitcoin nagramy, no to już E T H ruszyło. Zaraz będzie, że tylko duże alty, topka, no jak będzie, że topka, to ruszą te shitcoiny pewnie. To, to tak s-, wygląda ciągle, to w koło Macieju. Yy, jak widzę alt sezon, czy będzie pomału kończy się czas? Yy, nas, nam też się streama kończy pomału czas, ale powiem tak. Yy, uważam, że s-, że cykl Bitcoina, a rynek altów się rozdzielił i to powinno być traktowane oddzielnie.
Wiadomo, jest wpływ, ale ten wpływ będzie coraz mniejszy, tak uważam. Uważam, że sytuacja gospodarcza będzie się poprawiać, czyli przeciętny taki Kowalski, który inwestuje w jakąś tam część, może zainwestować w alty, będzie miał coraz więcej pieniędzy, czyli będzie coraz więcej mógł inwestować i te alty stopniowo, mają niskie wolumeny, więc dużo nie trzeba, będą stopniowo rosły z wielkimi korektami systematycznymi. Tak uważam. A Bitcoin będzie żył bardziej swoim życiem, bo podobnie do złota, tak? I myślę, że tak to będzie wyglądać. Nie łączyłbym te, tego w jeden cykl, cykl Bitcoina. Zresztą widzieliśmy, mieliśmy A T H na, na Bitcoinie y, te parę lat temu i jedne z większych spadków na altach, gdzie to, to mamy całkowicie dwie różne kwestie, więc wcześniejsze hossy zawsze wyglądały podobnie, że Bitcoin rósł mocno, a alty szły za nim. Nie, może nie od razu, może później, ale szły, ale nie było sytuacji, że mamy A T H na Bitcoinie, to A T H się trzyma, a alty w tym momencie idą do piekła. Dobra, możemy kończyć, Julian, bo tak?
Dzięki wielkie, udanego dnia
Hej, dzięki, trzymajcie się.
i super